Cześć kochani, tutaj Afolka. Witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj pokażę Wam zestaw serii LEGO City. Jest to stanowisko ratownicze na plaży. No, wakacyjny temat, choć jest to nowość na styczeń 2022 roku. Zestaw spodobał mi się od samego początku. Chyba najbardziej przykuła moją uwagę ta riksza z lodami, bo nie mam takiego elementu, ale jest tutaj cała masa też innych części, które z pewnością mi się przydadzą i Wam również. Będę Wam zresztą ten zestaw polecała, sami się przekonacie dlaczego. No niestety tutaj jakby na siłę też dorzucono nam kolejną ulicę, kolejną drogę, jak nas informuje opakowanie. Uważam, że to jest w tym zestawie dość absurdalne i tylko zwiększa jego cenę. Zestaw kosztuje 130 zł katalogowo. Przy takiej ilości elementów to sporo, uważam, bo ponad 60 groszy za element za serię City to chyba przesada. Z boku takiego węższego pudełka mamy pokazane wszystkie minifigurki, wszystkie cztery, no, które spędzają czas tutaj na plaży, jedzą lody, opalają się i no, robią wszystko to, co normalnie robi się no, plażując, prawda, czy wypoczywając na wakacjach. Jako że mamy stanowisko ratownicze, no to jest oczywiście też pan ratownik tutaj zmotoryzowany, ma taki specjalny kład ratowniczy, żeby móc interweniować w razie potrzeby. Oczywiście tutaj dodatkowym atutem tego zestawu są zwierzątka. Tutaj w rogu mamy też je wymienione. Mamy żółwia, który składa tutaj jaja na plaży i to jest też świetna sprawa, że to jest żółw w nowym umaszczeniu, co Wam później jeszcze pokażę. No i mamy jeszcze czerwonego kraba, którego kocham, bo ja kocham te czerwone kraby, ale to już pewnie wiecie. No dobra, zobaczmy, co było w środku tego opakowania. W środku zestawu znajdziemy trzy instrukcje budowania oraz mały arkusz z naklejkami, tu głównie do wyklejenia rikszy, ale też jakichś plakatów, które znajdują się w tym stanowisku ratowniczym. Mamy trzy instrukcje podzielone po prostu na poszczególne etapy tutaj budowania. No, każda wiadomo krok po kroku prowadzi, jak ten zestaw poskładać. Mamy znów ten paseczek, gdzie ludek nam się przesuwa i widzimy, na jakim etapie budowania jesteśmy. Tutaj na jednej tej instrukcji znajdziemy reklamy innych zestawów serii LEGO City i propozycję połączenia oczywiście ich w jedno miasto. Natomiast tutaj z kolei na odwrocie mamy reklamy pojazdów serii LEGO City, tych najnowszych na 2022 rok. No dobra, to tyle jeśli chodzi o przegląd instrukcji. Zobaczmy, jak ten zestaw się prezentuje po złożeniu. A tak wygląda złożony zestaw razem z minifigurkami, chociaż im przyjrzymy się troszkę później. Osobiście uważam, że zestaw ten ma swoje lepsze i gorsze momenty. Na pewno takim lepszym momentem jest ta riksza, bo to jest coś, co mam po raz pierwszy w kolekcji, chociaż wcześniej rzadko, ale jednak w LEGO się ten element pojawiał. To jest taki bardziej przerobiony rower, zobaczcie.
Tył nam jest dobrze znany, a przód jest po prostu spłaszczony po to, żeby móc go tutaj przyczepić łatwo do dalszej części tego pojazdu. A dalszą częścią jest tak naprawdę zabudowana lodówka, <laughs> no w tej chwili pusta, ale możemy sobie samemu coś tu włożyć, na przykład te dwa lody, które w tej chwili są na stojaku, bez sensu całkiem, no bo się rozpuszczą po prostu, więc same lody włożyłabym do lodówki, a wafelki bym na tych stojakach zostawiła. Mamy tutaj też kasę fiskalną, więc oczywiście działalność jest legalna, <laughs> wydajemy paragon i odprowadzamy podatki, no tak, taki pół żartem, pół serio, no ale jest rzeczywiście. No i jeszcze jest jakiś pojemnik, ja tutaj w domyśle dołożyłam łyżeczkę, bo mamy ją w zestawie, gdyby ktoś może chciał te lody jeść łyżeczką, no to ma taką możliwość. No i z jednej i z drugiej strony tej rikszy takie mamy tajle z naklejkami, z napisem ice cream, żeby z daleka było wiadomo, co to jest i co się tutaj nam sprzedaje. Świetna rzecz, no bo lodów na plaży nie powinno nam zabraknąć. Skoro o plaży mowa, no to przyjrzyjmy się jej. To jest bardzo prosta konstrukcja, bo to jest zwykła płytka po prostu w kolorze beżowym z wysuniętym tutaj jeszcze cypelkiem, na którym mamy no, gniazdo z jajami żółwia. To jest żółw w nowym umaszczeniu, ale to jeszcze Wam później pokażę przy okazji omawiania minifigurek. No tak on się tu prezentuje. Siedzi sobie pod palmą. <laughs> Mamy palmę w zestawie, chociaż to zależy, na jakiej plaży byśmy byli. No w Polsce palmy na plaży nie uświadczymy, więc prawdopodobnie to jest <laughs> jakaś zagraniczna plaża. No mamy tutaj oczywiście też plażowy leżak. Tutaj już pani sobie siedzi i na nim odpoczywa. Obok leżaka jest koszyk, dobrze nam znany, bo on się już wcześniej w Lego pojawiał, ale ten jest w kolorze fioletowym i to jest świetna rzecz. Wcześniej były one żółte. No a w koszyku mamy coś, co jest dla mnie nowym elementem zupełnie. Wydaje mi się, że w innym zestawie to są po prostu pałeczki do sushi, a tutaj to pewnie zwinięty wachlarz. No chociaż nie wiem, to możecie mi pisać w komentarzach, z czym to się Wam kojarzy. Mamy tutaj też śmietnik i dziewczynka zbiera zresztą tutaj śmieci i bardzo dobrze, bo mamy tutaj taki element edukacyjny, no bo jakby nie patrzeć, nawet jak wypoczywamy na plaży, to oczywiście śmieci po sobie należy zbierać. No i teraz idąc po kolei dochodzimy do tego gorszego momentu, bo no mamy tutaj tą ulicę, właściwie pewnie jakiś deptak to miał być w zamyśle. Ale minus jest tego taki, że no, według mnie jest to wciśnięte tutaj na siłę, a poza tym nawet gdybyśmy chcieli to wykorzystać do naszego Lego miasta, bo powiedzmy, tak, chcemy to połączyć z Lego miastem, to zwróćcie uwagę na to, że ta płytka jest węższa od normalnych tych ulic, jakby ona ma szerokość takiego przejścia ulicznego, chociaż nim nie jest. I w dodatku mamy tutaj wykończenie zwykłym szarym tajlem, a nie mamy na wymianę jak gdyby tego jednego pasa drogowego, wiecie, żeby kontynuować w jakiś sposób rzeczywiście te ulice, więc wydaje mi się, że tej części nigdzie nie wykorzystamy po prostu, więc to totalnie jest bez sensu. No nie wspominając o tym, że jeżeli ten ratunek naszego tutaj ratownika miałby wyglądać tak, że wsiada w quad i przejeżdża dosłownie, no, <laughs> wyjeżdża z garażu, jest na plaży, to po co w ogóle wsiadać w ten quad? Jakby totalnie też o tyle bez sensu, że przynajmniej jeśli chodzi o tą część plaży, no bo ja rozumiem, że może gdzieś tam podjechać dalej, ale no tutaj akurat, no co, wyjeżdża i cóż, i od razu <laughs> jest plaża, więc no totalnie wydaje mi się bez sensu. No ale dobra, to skoro już mowa o tym ratowniku, to zobaczmy, jak to stanowisko ratownika wygląda. A tak wygląda z bliska to stanowisko ratownika na plaży, które właściwie jest po lewej stronie, bo po prawej widzimy ewidentnie wypożyczalnię sprzętu sportowego, taką minimalistyczną, która no, ma swoje plusy i minusy. No, z jednej strony o tyle dobrze, że dostajemy no, fajne części do kolekcji. Podoba mi się bardzo ta miętowa deska surfingowa, sam plakat, prawda, z naklejką, ale jednak z informacją, że za piątkę możemy ten sprzęt wypożyczyć. A także tutaj dodatki, bo mamy jeszcze dwa pagaje i no, komplet tutaj trzy do wypożyczenia kapoki w nowym wzorze. To jest też fajna sprawa. Ale minus taki logistyczny jest taki, że no, umieszczenie tej wypożyczalni w tym miejscu no, powoduje ewidentną kolizję z naszym ratownikiem, który tutaj po drabinie miałby schodzić, żeby udzielić szybko komuś pomocy. No bo wyobrażam sobie to tak, że tutaj jacyś ludzie by stali, oglądaliby ten sprzęt, żeby go wypożyczyć, a tutaj nagle akcja i ratownik musi się przez nich przeciskać, no kompletnie bez sensu. Sam natomiast budynek tego ratownika, ten ratowniczy powiedzmy, jest w bardzo fajnych kolorach, takich czerwono-białych, polskich <laughs> zasadniczo, ale to czyni te części no, kompletnie nowymi, mimo że je doskonale znamy, bo już drabina nam się opatrzyła, czy te płotki też, te barierki tutaj na balkonie no, mieliśmy wcześniej, ale w czarnym kolorze przeważnie, a tutaj czerwony, no zupełnie coś nowego i super, więc nawet i dla tych części warto sięgnąć po ten zestaw. No a sam budynek jest złożony z garażu, który jest tutaj na dole, w którym oczywiście siedzi tutaj nasz zaparkowany quad. Prosta konstrukcja. Też podoba mi się z uwagi na taką ciekawą kolorystykę, czerwień z pomarańczą. Ładnie to wygląda, mimo że ja za quadami nie przepadam, bo ile już tych quadów u nas było. <laughs> Mamy tutaj jeszcze z tyłu miejsce na akcesoria, bo jest krótkofalówka i świetny taki, no taka deska właściwie dla ratownika, na której może popłynąć szybciej, żeby dostać się do potrzebującej osoby w wodzie. No i tyle, <laughs> więc prosta konstrukcja, ale podoba mi się. No, abstrahując od tej może logiki, że przynajmniej tutaj no, na tym kładzie od razu raczej by <laughs> no nie pojechał, no, bo wychodząc tak naprawdę z tego budynku już na tej plaży się znajduje. Na pierwszym piętrze mamy balkon, z którego możemy wypatrywać zagrożeń. Jest tu zresztą specjalnie umieszczona lornetka. Na dachach mamy świetnie zrobione no, głośniki. Tym bardziej, że właśnie to jeszcze Wam pokażę, w środku jest mikrofon, więc to jest jakby ze sobą kompatybilne, <laughs> że mówiąc, prawda, na przykład odsunąć się proszę, no, nie wiem, od brzegu, albo nie wiem, wyjść z wody, albo cokolwiek, jakiej by nie wydawał polecenia nasz ratownik, no to będzie to dobrze słyszalne, bo megafony są na wszystkie trzy strony porozstawiane tutaj. No właśnie, więc zajrzyjmy tutaj do wnętrza <laughs> tego pokoiku. Oczywistym minusem jest to, że tutaj nie ma drzwi i szybki nawet w oknie. Nie wiem, czemu tego nie dali. I jeszcze, żeby to było jakkolwiek spójne, to nie jest, bo drzwi mamy szarą, mamy futrynę, a okno białe, więc kompletnie to do siebie nie pasuje. To jest ten gorszy moment kolejny w tym zestawie. No, pasowałoby nawet przezroczyste, ale te drzwi tu jednak wstawić. No i mamy małe biureczko. Fajnie, podoba mi się ten klocek z nadrukiem, który no, pokazuje tutaj no, pewnie fragment czy wody, czy plaży, jakiś tutaj radar, który <laughs> nam pewnie pokazuje stopień zagrożenia. Właśnie świetnie zrobiony mikrofon tutaj na stojaku, do którego możemy mówić właśnie do naszych tutaj wypoczywających mieszkańców, o może tak. No i krzesełko w takim ładnym granatowym kolorze. Na ścianie mamy jeszcze naklejkę przedstawiającą plażę. Jakieś tutaj plaże i morze w sumie też. Jakiś pewnie zapis miasta. No dobra, to tyle jeśli chodzi o to stanowisko ratownika. Zobaczmy, jak wyglądają minifigurki. W zestawie mamy 4 minifigurki i 2 zwierzątka. Jak obiecałam, raz jeszcze tego żółwia z bliska Wam pokazuję i dorzucam jednego dla porównania z figurek kolekcjonerskich, bo tam się taki pojawił i widać ewidentnie, że te żółwie no, są kompletnie w różnych wzorach. Mamy tak, małą dziewczynkę, pana ratownika, jej mamę pewnie, która się nią opiekuje, dosyć są do siebie podobne, i pana, który sprzedaje lody. I wszystkie 4 figurki są po prostu genialne, są obłędne, ja jestem w nich wszystkich zakochana po kolei. Jeśli chodzi o dziewczynkę, podoba mi się oczywiście jej kostium kąpielowy. Swoją drogą w ogóle kostiumów kąpielowych w LEGO nie ma zbyt często. Ja mam chyba tylko jeden tak naprawdę, bo ta tematyka po prostu nieczęsto się pojawia. W dodatku tutaj ten kostium jest taki humorystycznie przedstawiony, bo mamy nadruk meduzy w okularach takich przeciwsłonecznych, a sama dziewczynka ma dosyć rzadko spotykane włosy, takie dwa koczki po bokach. Dostała jako akcesorium chwytak na śmieci, bo tutaj właśnie tymi śmieciami się zajęła.
Pan ratownik jest naprawdę przystojny, bardzo mi się podoba. Wygląda trochę jak z jakiegoś słonecznego patrolu, z takim lekkim zarostem, młody facet z blond włosami, tutaj w takich czerwonych shortach i białej koszulce, pod kolor chyba swojego stanowiska ratowniczego. Na wymianę dostał też kask, oczywiście to z myślą o tym kładzie, jak będzie na niego wsiadać, no to żeby był bezpieczny. No i dalej patrząc, mamy panią w kostiumie kąpielowym w awokado, takim zielone gacki i te awokado naprawdę no, też świetna sprawa. Dodatkowo ma na oczach okulary przeciwsłoneczne, no też taką rzadszą raczej fryzurę, takiego grubego koka i pani dostała jako akcesorium smartfona, też chyba nowy klocek jakoś tak, mimo że ostatnio sporo mi tych smartfonów przybyło, to tego chyba jeszcze nie miałam. No i oczywiście świetny gościu sprzedający te lody w przebraniu loda. To jest oczywiście nowy klocek. Nie było tego wcześniej, bo on jeszcze się pojawił w zestawie z tymi złodziejami przebranymi za lody, chociaż tam są w innym kolorze, więc jeden jedyny tutaj zielony lód się nam pojawił. Co prawda też nie wiem, za co odpowiada smak, czy wygląd tego zielonego loda, jaki to miałby być smak, ale może jakiś pistacjowy, może coś takiego. No i oczywiście jak zdejmiemy mu tutaj ten kostium, no to też ma pod spodem normalny strój, <laughs> nawet widać, że się troszkę już spocił i takie krople potu mu spływają, to pod tym kostiumem. Oczywiście minusem jest to, że nie mamy dla niego żadnych włosów na wymianę, jeżeli po pracy <laughs> gdzieś sobie po prostu chciałby pójść, no możemy zawsze mu ewentualnie włożyć na głowę tutaj te włosy po ratowniku, przy założeniu, że ratownik zostanie w tym kasku. No cóż, świetne minifigurki, świetne zwierzątka, podsumujmy. Podsumowując, polecam Wam gorąco ten zestaw, mimo tych drobnych minusów, które gdzieś tam znalazłam, no to i tak uważam, że warto go kupić, bo wyciągniecie z niego całą masę świetnych części, przede wszystkim nowego żółwia, w nowym kolorze różne klocki, bo i ten fioletowy koszyk, czy te czerwone dodatki w stanowisku ratownika na plaży, czy ten miętowa deska surfingowa, czy w ogóle ta riksza, tak, samo przebranie tego pana, który sprzedaje lody. No naprawdę mnóstwo fajnych części, bo i tak zakładam, że go po prostu na te części rozłożycie. Nie sądzę, żeby stricte tą konstrukcję po prostu gdzieś tam wpiąć do naszego Lego miasta, ale jako źródło elementów jak najbardziej i minifigurek <laughs> jak najbardziej, tak. Mam nadzieję, że moja recenzja się Wam podobała i zapraszam wkrótce na kolejny mój film. Trzymajcie się. Cześć.